Liczba dwa jest pierwiastkiem wielomianu w od x równego x do potęgi trzeciej, dodać ax kwadrat, dodać sześć x i minus cztery. Współczynnik a jest równy. Mamy wybrać jedną z poniższych odpowiedzi. Przypomnijmy, co to znaczy, że liczba jakaś jest pierwiastkiem wielomianu. Czyli liczba a jest pierwiastkiem wielomianu jakiegoś w od x, pierwiastkiem wielomianu w od x, gdy wstawimy za x tą liczbę, czyli w od a i wynik wyjdzie zero, czyli w od a równa się zero. I to jest przypomnienie, czyli definicja pierwiastka wielomianu. Czyli kiedy liczba jakaś jest pierwiastkiem wielomianu? Gdy za x wstawimy ją do wzoru funkcji wielomianu i otrzymamy wartość równą zero. A więc liczba, wiemy, że dwa jest pierwiastkiem wielomianu. Co z tego wynika? Że w od dwa, w od dwóch równa się zero, bo jest pierwiastkiem, czyli wstawimy za x dwa i otrzymamy zero. No to wstawmy i przyrównajmy to do zera. Za x dwójkę. Zatem będziemy mieć w od dwóch to się równa. Za x dwójkę dwa do potęgi trzeciej dodać a razy za x dwójkę, czyli dwa do drugiej, dodać sześć razy x zamiast x dwójkę i odjąć cztery. Jeszcze ładniej, w od dwóch to się równa dwa do trzeciej to jest dwa razy dwa, cztery razy dwa to jest osiem plus pierwsze potęgowanie, później mnożenie, dwa razy dwa, dwa do drugiej to jest dwa razy dwa, cztery a, dodać sześć razy dwa to jest dwanaście minus cztery. Jeszcze ładniej, F W od dwóch to się równa. Wyrazy podobne osiem dodać dwanaście to jest dwadzieścia, dwadzieścia minus cztery to jest szesnaście. Czyli piszemy szesnaście dodać cztery a. I będziemy mieć równe zero. Musimy to przyrównać do zera, bo w od dwóch wiemy, że jest zerem. Zatem szesnaście plus cztery a to jest w od dwóch, wartość wielomianu dla argumentu równego dwa, wynosi zero. I obliczmy a. Otrzymaliśmy proste równanie z jedną niewiadomą. cztery a to się równa. Przenosimy szesnastkę na prawą stronę, czyli inaczej odejmujemy od obu stron równości minus szesnaście. Dzielimy obie strony przez cztery, liczbę stojącą przy niewiadomej, a to się równa minus szesnaście na cztery, czyli a to się równa szesnaście na cztery to jest cztery i minus, czyli minus cztery. I to jest nasze rozwiązanie na odpowiedź, czyli dla a równego minus cztery liczba dwa jest pierwiastkiem tego wielomianu w od x. Szukamy prawidłową odpowiedź i to jest nasza odpowiedź.
Wybieramy z powyższych. dwa minus dwa, cztery minus cztery. Prawidłowa odpowiedź to D i ją zaznaczamy.